Volkswagen Multivan w wersji Edition z silnikiem dwulitrowym diesla o mocy stu pięćdziesięciu koni, z którym współpracuje siedmiostopniowa zautomatyzowana skrzynia D S G. Dokładnie takie samo auto miałam w testach zimą półtora roku temu. Teraz znów do mnie trafiło, to już jest trzecie spot-, moje spotkanie, e, z Multivanem. Pierwsze to była krótka wersja, e, z hybrydą plug-in. Później długa wersja z silnikiem diesla. Wówczas to była zima, w związku z tym też, e, działało ogrzewanie. Em, mogliśmy sprawdzić ten samochód na górskich drogach. Teraz mamy jeszcze lato i wybraliśmy się multivanem aż do Hanoweru. W związku z tym miałam okazję przetestować ten samochód na bardzo długim dystansie, jak na test prasowy, ponieważ w jedną stronę to jest około dziewięćset kilometrów. W sumie tym samochodem przejechałam praktycznie tysiąc osiemset kilometrów. Jak multivan sprawdza się w dłuższej trasie? Otóż muszę przyznać, że bardzo, bardzo dobrze. Zarówno jeżeli chodzi o kierowcę, ponieważ miejsce za kierownicą jest bardzo wygodne, ponieważ wszystko, co tutaj mamy pod ręką, e, z czego korzystamy podczas drogi, korzystamy z tego intuicyjnie. Tempomat adaptacyjny sprawdza się w długiej trasie bardzo dobrze. Mamy tutaj nie tylko możliwość dostosowania jazdy do samochodów poprzedzających, jest tutaj również funkcja jazdy w korku. Jest tutaj również funkcja dostosowania prędkości do ograniczeń, czyli do znaków drogowych. Jest tutaj również możliwość wybrania tempomatu predykcyjnego, co oznacza, że samochód w zależności od tego, jak przebiega droga, tak będzie na przykład wyhamowywał przed rondem czy przed skrzyżowaniem, czy po, podczas pokonywania zakrętów. Więc praktycznie można jechać tym samochodem automatycznie, gdyby nie to, że gdy zdejmujemy ręce z kierownicy, to jest czujnik na tyle wyczulony, że za chwilę nas alarmuje, żebyśmy koniecznie trzymali ręce na kierownicy i koniecznie tu, gdzie powinniśmy, czyli w tych prawidłowych miejscach. Myślę, że gdzieś tutaj się znajdują czujniki. Generalnie w multivanie może być aż trzydzieści, trzydziestu czterech asystentów jazdy i w długiej trasie możemy rzeczywiście to docenić, tym bardziej, że jeżeli jedziemy na długim dystansie, to w pewnym momencie jesteśmy zmęczeni i wtedy na przykład może nam się odezwać tutaj Asystent zmęczenia i przypomnieć nam, że czas wybrać się na kawę. Mnie to się nie zdarzyło, więc widać, cały czas byłam w niezłej formie, ale taka opcja tutaj jest. Jest tutaj asystent jazdy środkiem pasa, czyli mamy tutaj aktywnego asystenta pasa ruchu, który sprawia, że jeżeli nie jedziemy środkiem, to on tak pokieruje układem kierowniczym, żebyśmy tym środkiem jechali. Jest tutaj oczywiście też asystent martwego pola, który nas informuje, że nie powinniśmy zmieniać pasa ruchu, jeżeli coś znajduje się w martwym polu, a tego nie widzimy, to nas poinformuje. Więc też jest pod tym względem bezpiecznie. Oczywiście mamy tutaj też kamerę cofania z trzysta sześćdziesiąt stopni, więc widzimy wszystko z lotu ptaka, w związku z tym, mimo tego, że to jest dłuższa wersja, nadal dość łatwo się manewruje w ciasnych miejscach, a w tym też pomaga nam układ kierowniczy, który przy niskiej prędkości działa bardzo miękko i precyzyjnie. Natomiast przy wyższej prędkości usztywnia się, chociaż muszę przyznać, że na niemieckiej autostradzie miałam takie momenty, kiedy się zastanawiałam, hmm, niby Volkswagen, a przy wyższej prędkości ta kierownica tak, taka trochę jest luźna, nie, zupełnie nie jak w Volkswagenie. Także w Polsce w poprzednich testach nie miałam okazji jechać szybciej niż sto czterdzieści. Tutaj czasami miałam taką okazję i dosyć długie odcinki, kiedy tak naprawdę jechałam sto czterdzieści, bo starałam się jechać nie więcej niż sto czterdzieści. Na tyle miałam au-, tempomat adapcy-, adaptacyjny ustawiony. Em, natomiast no, były takie momenty, kiedy tak wydawało mi się, że jak na Volkswagena, to ta kierownica jest dosyć taka, mm, nie jest aż tak stabilna, jak mogłoby się wydawać, jak to bywało wcześniej. Mamy tutaj cztery tryby jazdy, tak jak w, chyba w każdym już Volkswagenie. E, jest tryb ekonomiczny, komfortowy, jest tryb sport, ale jest też tryb indywidualny, który możemy sobie, w którym sobie możemy indywidualnie dostosować różne parametry do naszych własnych pre-, preferencji. No i właśnie tutaj też możemy sobie zakliknąć, że chcemy na przykład na trybie indywidualnym, żeby kierownica zachowywała się jak w trybie sportowym, czyli jak przy jeździe sportowej. Na przykład jeżeli nam bardzo przeszkadza to, że, e, za luźno chodzi przy wyższych prędkościach kierownica. Już znamy ten system, myślę, że z Volkswagenów, ponieważ on jest stosowany praktycznie w każdym Volkswagenie.
Mamy te cztery tryby jazdy i one działają zawsze tak samo. Można sobie wybrać tryb jazdy, dostosowując do własnego temperamentu czy do sytuacji, w jakiej jesteśmy, i wtedy albo oszczędzamy paliwo na trybie ekonomicznym, albo nie oszczędzamy, tylko bardzo dynamicznie przyspieszamy na trybie sportowym. Oczywiście, jeżeli jest z jakiegoś powodu to dla nas za mało, możemy zawsze posiłkować się łopatkami, które są pod kierownicą i regulować sobie bieg, na którym jedziemy i w ten sposób albo wyhamowywać, albo zmniejszać obroty. Ciekawostką jest tutaj ten panel, o tym też mówiłam już, ale powtórzę, ponieważ jest to w sumie bardzo wygodne do obsługi. Moim zdaniem jest to super rozwiązanie. Znajduje się pod ręką, nie zajmuje miejsca w kabinie, a jednocześnie też jest intuicyjne w obsłudze, proste. Jest to elektroniczna zmiana biegów, elektroniczny wybierak, w związku z tym no, działa szybko i precyzyjnie. Mamy tutaj zawieszenie adaptacyjne, dokładnie tak samo jak w tych poprzednich samochodach, które testowałam, co sprawia, że przy niższej prędkości podczas pokonywania nierówności lepiej wybiera te nierówności, czyli mniej nami potrząsa, natomiast przy wyższej prędkości bardziej się usztywnia, czyli ten samochód jest precyzyjniejszy, lepiej się prowadzi w zakrętach, lepiej się prowadzi przy wyższej prędkości. No, tutaj trudno coś jeszcze więcej dodać. Długa trasa, dziesięć godzin za kierownicą nie sprawiło, że czułam się niekomfortowo, że musiałam zmieniać pozycję, że musiałam poprosić o pomoc w kierowaniu, ponieważ już było mi niewygodnie. Nie, fotel jest ergonomiczny, wygodny, można sobie go dostosować do własnej postury, można sobie wyregulować podparcie odcinka lędźwiowego, można nawet sobie w czasie jazdy włączyć masaż. Więc na długą trasę to rzeczywiście jest bardzo dobre auto. Bardzo dobre auto też na długą trasę, jeżeli chodzi o pasażerów. Są takie trasy, które powtarzam. To jest między innymi Hanower, ponieważ dwa razy w, raz na dwa lata odbywają się tam targi samochodów użytkowych, gdzie staram się dojechać samochodem. W związku z tym taką samą trasę dwa lata wcześniej jechaliśmy Dacią Joggerem, też w takiej samej obsadzie, czyli pięć osób. I teraz pięć osób w samochodzie osobowym na tak długim dystansie jednak może się trochę zmęczyć, ponieważ samochody osobowe generalnie to trzecie miejsce środkowe z tyłu mają bardziej awaryjne i Żebyśmy nie wiem jak się starali, to jednak w pewnym momencie może być to męczące. Natomiast tutaj mamy do dyspozycji aż siedem miejsc, czyli tak naprawdę mogłoby z nami podróżować jeszcze, ze mną mogłoby podróżować jeszcze sześć osób i każda miałaby swój niezależny fotel, na którym nie tylko może wygodnie siedzieć, każda z tych osób może się poczuć no, indywidualnie, bo siedzi na własnym fotelu, więc nikt nikogo nie szturcha. To jeszcze te fotele w nowym Multivanie, czyli tym Multivanie, który został wprowadzony dwa lata temu, mają też niezależne ogrzewanie, czyli można sobie włączyć ogrzewanie, gdy jest zimno. W naszym przypadku nie było takiej potrzeby, bo jeszcze mamy końcówkę lata, więc było dosyć ciepło. Mamy tutaj taki układ siedzeń. Z przodu są dwa fotele indywidualne, w drugim rzędzie są dwa, a w trzecim są trzy, też trzy fotele indywidualne. Natomiast ten środkowy jest troszkę węższy, co nie zmienia faktu, że każdy z siedmiu podróżujących siedzi na swoim własnym fotelu. Hałas w tym samochodzie jest moim zdaniem, mimo tego, że tu jest wyciszony, wyciszona jest szyba, wyciszone są różne zabiegi zastosowane, które mają wyciszyć to wnętrze. Nie oszukamy aerodynamiki. Samochód jest duży, wysoki, jednak hałas jest dosyć duży. Jeżeli chcemy słuchać muzyki przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę, to niestety musimy bardzo pogłośnić. Natomiast jest tutaj regulacja, możemy sobie dostosować pracę głośników do tego, kto chce słuchać muzyki. Możemy skierować albo więcej dźwięku na przód, albo na tył, albo na środek, jeżeli wszyscy pasażerowie w równym stopniu chcą korzystać z puszczanej muzyki i słuchać, czy na przykład książkę odsłuchiwać. Jedną z różnic, która jest między tym samochodem a tymi, które do tej pory testowałam, jest szklany dach. Jest to super rozwiązanie, ponieważ bardzo rozjaśnia to wnętrze. Jeżeli podróżujemy latem, ale myślę, że też zimą, kiedy, kiedy dzień jest krótszy, takie rozwiązanie na pewno sprawia, że jest w środku przyjemniej, że przyjemniej się podróżuje. Tutaj ten dach jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przyciemniony, ma taki filtr, który ma zapewnić, że nie będzie się samochód nagrzewał. Nie mamy tutaj tekstylnej zasłony.
To, to rozwiązanie powinno zapewnić komfort podróżowania również w bardzo upalne dni. Samochód nie powinien się nagrzewać. Spalanie w tym samochodzie jest na podobnym poziomie, jak to było w, w moim poprzednim teście. Teraz mamy od uruchomienia, czyli zrobiłam siedemnaście kilometrów przy prędkości czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Spalanie wyszło w sumie bardzo niskie, bo sześć przecinek dwa litra na sto kilometrów. Być może dlatego, że od razu wjechałam na trasę i jechałam z taką prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W związku z tym to najbardziej ekonomiczna prędkość, jaka może być. W długoterminowym teście, czyli cały nasz test, to tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć kilometrów, średnia prędkość siedemdziesiąt pięć, bo tutaj też były autostrady niemieckie, gdzie jechałam mniej więcej około stu czterdziestu kilometrów na godzinę, ale zdarzało się też sto sześćdziesiąt. Tutaj też jest korek, bo też niestety, jak to na niemieckich autostradach, też czasami stoi się w korku, więc to zużycie paliwa odzwierciedla warunki, ja-, w jakich jechaliśmy. Były różne, być może nawet to jest najlepszy wyznacznik tego, ile s-, rzeczywiście zużywa paliwa multivan, ponieważ no, było, były tutaj różne trasy i różne warunki. No i teraz od zatankowania. Zatankowaliśmy po przejechaniu granicy polsko-niemieckiej, więc to jest trasa Słubice-Warszawa i jeszcze plus sto kilometrów w, w okolicach Warszawy. No i mamy tutaj prędkość średnią siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę i osiem cztery.
No i jeszcze ostatnia trasa, trasa miejska, trochę korka, trochę jazdy, piętnaście kilometrów, dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę, spalanie siedem i siedem. W długim terminie wyszło nam na próbie tysiąc dziewięćset piętnaście kilometrów, siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, średnia prędkość osiem trzy i podobnie od zatankowania osiem cztery, czyli to już jest ten odcinek polski.
Bagażnik w Multivanie otwiera się nogą na przykład, więc jest to bardzo wygodna funkcja, aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że ruch nogą trzeba zrobić w rogu. A jest to tak pomyślane właśnie po to, żeby nas ta klapa nie uderzyła. Inaczej klapa się nie otworzy, jeżeli jesteśmy na linii jej otwarcia, w związku z tym, em, tak jest po prostu wygodniej. No i to jest dłuższa wersja. Dłuższa wersja jest dłuższa o dwadzieścia centymetrów, co oznacza, że, e, w tej wersji możemy spokojnie się spakować, tak jak my, w pięć osób. Każdy miał walizki, każdy zrobił zakupy po drodze i tego miejsca wystarczyło. Także wersja dłuższa W sumie podczas manewrów czy podczas parkowania nie robi dużej różnicy, ponieważ jest to zaledwie dwadzieścia centymetrów, ale za to mamy rzeczywiście większą powierzchnię, przestrzeń do przewożenia różnych ładunków. W tej wersji mamy do dyspozycji do półki pięćset osiemdziesiąt siedem litrów, natomiast do sufitu siedemset sześćdziesiąt trzy litry. I teraz dla porównania, jeżeli byłaby to wersja krótsza, to do półki byłoby tylko trzysta osiemdziesiąt litrów, czyli taki bardzo mały miejski samochód. Natomiast do sufitu byłoby czterysta sześćdziesiąt dziewięć litrów. Jeżeli chcielibyśmy wykorzystać powierzchnię tego samochodu, przestrzeń, która jest do drugiego rzędu siedzeń, czyli wtedy może podróżować, mogą podróżować cztery osoby, albo pięć, jeżeli przełożymy fotel środkowy z tylnego rzędu do rzędu drugiego, to będziemy mieli za drugim rzędem tej wersji do dyspozycji dwa tysiące sto osiemdziesiąt litrów. Natomiast w wersji krótszej będzie to tysiąc osiemset pięćdziesiąt litrów. Czyli w zależności od konfiguracji ten bagażnik w najdłuższej wersji, czyli za pierwszym rzędem siedzeń, zwiększa się o czterysta litrów, za drugim rzędem o trzysta litrów, a za trzecim rzędem o dwieście litrów. Warto się zastanowić, czy jest nam potrzebna taka przestrzeń. Na pewno wi-, więcej można przewieźć w tej wydłużonej z lekka wersji. Maksymalna objętość miejsca do przewożenia bagażu to jest cztery tysiące pięć litrów w wersji wydłużonej. Krótsza ma o czterysta litrów mniej, trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt trzy litry. Czy łatwo jest wyciągnąć fotele ze środka, czy łatwo jest przestawić, jak można zmienić aranżację tego wnętrza. Wszystko pokazywałam w pierwszym teście Multivana, czyli test wakacyjny sprzed dwóch lat. Tutaj na górze jest link do tego filmu. Zachęcam do zobaczenia. Oczywiście jak multivan to komfort na najwyższym poziomie. Możemy sobie też drzwi z boku otworzyć nogą, jeżeli mamy z jakiegoś powodu zajęte ręce, albo po prostu nie chcemy dotykać, e, klamki, bo jest na przykład ubrudzona, to prosto nogą, jak widać, można sobie otworzyć drzwi i zająć miejsce w środku. Jeżeli chcemy zamknąć, to też jest prosto, bo możemy, wystarczy, że naciśniemy tu guzik i drzwi się same zamkną.
Multivan, najwyższa wersja wyposażenia Edition, sprawdza się bardzo dobrze w dłuższej trasie. Jest to naprawdę komfortowe auto do podróżowania.